Z Niemiec wszystko czochrane, głupy takie, że nie ma na czym oka zawiesić. Tragedia. O, ale ten? Poniżony na niskim kapciu. Czarny? No. Z Będzina to jest. Daleko. To jest w Polsce? Dobra, trudno. Weź ten numer mi byś wykręcił. Klameczki w kolorze nadwozia, no. Halo? Dzień dobry, kładę się serdecznie. Ja z ogłoszenia dzwonię. O Golfa czwóreczkę. No, chciałbym zapytać, czy to autko można by tam zobaczyć jakoś? Można by, tak? To ja bym podjechał. Tylko, wie pan co, bo pan tu napisał, że bezypadkowy, garażowany, tak pan tu ładnie pisał. Wie pan co, umówmy się tak, że... jeżeli by się okazało, że pan się jakoś znacząco minął sprawdą w tym ogłoszeniu, to tam panu tylko dymiąca dziura w ziemi zostanie z posesji. To niech się pan nie fatyguje. Znaczy się jechać nie trzeba. Nie, dlaczego? Sprawa jest do, do negocjacji.